Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku FatTV Team Fortress 2. Gramy na średniowiecznej mapie, jest ze mną Bane
Siema wszystkim.
oraz Ricardo.
Witam.
Tak jest, Ricardo z nowym mikro to jak nowy człowiek. Takie oczyszczenie, katarzis można powiedzieć.
Dokładnie.
Ale gramy, ale zginę jak pies zaraz.
Jeżeli ktoś się interesuje, to podczas nagrywania tego meczu Polska przegrywa 1-0 z Ukrainą.
Przegrywamy?
Tak.
O, w dupę, aż się zabiłem z tego wzruszenia.
Nie miało być. Kto by się spodziewał?
Bym się spodziewał. O Boże, już przegrywamy tak szybko? O jest.
Bardzo dobra runda z naszej strony. Full team play.
Sorry Ricardo, to było silniejsze ode mnie.
No i tak by mnie zarąbali. Ale kogoś sfiniszowałem.
Ja nie wiem jak wy, ale ja wbijam w nich ogólnie. O, tak to się skończyło.
Ja ładuję, każdy obrywa, ale nikt nie ginie.
O kurczę.
No i w dupę, sam to nie wygram, nie?
Ciężko to. Serio?
Piece of crap team.
Worst round ever. A sorry, to Polacy. Polski serwer. Najgorsza runda, chłopaki.
<laughs> Od razu.
Przez przypadek, wiesz? Ja już do abordażu przystępuję od razu.
Abordaż od razu, dobra. Przystępuj, bo to ich nieźle zadziwia. Łukiem gram kalicznie, wiem. To widać na filmiku, ale nie. O, jest, wiedziałem, że to jest spy, ale to jest bez sensu. Tutaj spy nie powinni się w ogóle przebierać, no. Sorry. Co to jest?
W ogóle powinni być tu zablokowani, bo dla mnie to nie jest żadna radość. Wszyscy grają walką wręcz i wystarczy podejść od tyłu i taka jest prawda.
Kurwa.
A miałem laga.
Olo. O, ty myślisz, że jesteś bezpieczny. Nic bardziej mylnego.
Ty, z tobą coś jest nie tak.
Ricardo? Gratki? O kurczę, nie weszła mi szarża.
Widzę jakiegoś snipera.
O Jezu, no.
To ma jakieś ubranie albo czapkę do skauta za wstrzymywacz, czy jeszcze coś?
O, wstrzymywacz, to jest solidna rzecz.
Ja ci dam za wstrzymywacz 4.
No, nie ciągnij tego, bo...
No dobra, zobaczę.
Ja mam Unusuala na cel zawstrzymywać, także wiesz.
Co?
Nie no dobra, dałbym ci 4 czapki, ale nie chcę cię oszukać.
To będzie uczciwa cena.
Kto mnie zdominował? Spy.
Headshot, ale mu sprzedałem.
O, niestety nie dostałem się na mury.
Okej, zaraz się może wymienimy.
O, wymienimy się, to się wymieniaj, Adaś, ze swoim nowym przyjacielem.
<laughs> Dzięki, Mateusz. Łatwo dobierasz mi przyjaciół.
Bardzo łatwo. Hopa, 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 hopa. Kefir to było łatwe.
Chcesz?
One ten... Znaczy ja wolę więcej, ale...
O Jezu, nie no, nie ciągnij mu tego. Weź, no powiedz mu prawdę, a nie się znęcasz nad dzieckiem.
Dobra, tak naprawdę to dam ci 5 czapek za to.
No dobra, a tak się tylko pytam, masz jakąś bluzę?
U.
To ma.
Taką, którą możesz wymienić.
Dokonuję odwetu. Tak, kolego, wymiana?
Weź no. Żal go jest. Bez jaj. Nie wie młody, jakie są ceny, a ty go wkręcasz jeszcze.
Dobra, to mam cię dodać?
Tak, tak.
Zaproszę cię do wymiany.
Tak.
Czy odpowiedź to Kępa?
A ty jesteś Bane, tak?
O Jezu.
Się nazywasz?
Nie, nie dodawaj, ja kiedyś dodam.
Bany! Nazywa się... Bany. Nie wiedziałem, że nazywa się Bany, ty. Bany.
Pan! No tak na mnie mówią.
Na Bronxie. Bany.
Pany.
Ojej. Ekstra, head admin, ekstra gracz.
Ale przegramy to, ale jesteśmy żałośni.
Jak to przegramy? Ja wbijam na punkt, ziomek.
Ja też no tutaj wiesz.
Zaraz. O, chcę z tobą wymienić ze mną jakiś koleś.
<laughs> Ciekawe, czego chcę. Pewnie dać ci za darmo czapkę. Przemieszać drużynę nie. Jest dobrze.
Nie, nie, wszyscy na nie. Po co?
Ja na nie. Jest dobrze.
Ja też.
Czemu ty chcesz ze mną wymianę?
A no, chcesz się wymienić?
Ale za co?
Wstrzymywacz?
O!
Serio? O nie, znowu ten. Koleś z nużualem biega i wyżyna.
Za ten zwykły wstrzymywacz, chcesz czy nie?
Zginąłem jak szmata.
A jeszcze jednego killa zgarnąłem na koniec. Przegraliśmy.
Przegralimy.
Nie, ja wbijam na punkt.
Przegralimy.
Ale wygram ten mecz. Chodźcie szybko! No nie mówcie, nie mówcie, że tego nie przejmiemy.
Mnie jest trochę trudno przejmować punkt snajperem, wiesz?
O kurde.
O, nieźle, nieźle. Zaraz dokończymy. Następna runda. Zmiana serwera, te sprawy. Uświadomiłem
No dobra, jak chcecie.
O Jezu. Uświadomiłem kolesia.
Mateuszu, muszę zadać to pytanie, czy ty nagrywasz?
Oczywiście. O, możesz powiedzieć najnowszą wiadomość.
Najnowsza wiadomość jest taka, że polska reprezentacja narodowa przegrywa 2-0 z Ukrainą.
To wydarzenie na skalę międzygalaktyczną. Ej no, ale lag, no ile dostał tych strzał, no przepraszam bardzo.
Pozdrawiam mojego wychowawcę.
No i... No.
Bardzo, bardzo fajny pan. Taki stary dziad trochę.
No weź, no. No dobra, zresztą, no to ty pozdrawiasz, nie ja. Jest racja. No to... Ja pozdrawiam klasę drugą A. Całą. Nawet Konopkę, tak. Konopkę też se pozdrawiam.
A co, Konopka gorszy?
No właśnie, Konopkę pozdrawiam. Pozdrawiam również Sławka Andryszewskiego.
Ja również Sławka, jako że jest Liverpoolczykiem, to powinienem.
Dobra, schodzę do nich, nie będę się pierdzielił. Półprodukty. No dobra, <laughs> to był słaby pomysł. Ale nie idzie już teraz, Jezu, tak dobrze szło wcześniej. Kwestia pewnie graczy, wiecie?
O, zabiłem Wiendoksa.
Mikołaj, co ty wyprawiasz na komputerze, jeśli mogę zapytać?
<laughs> Rzeczy.
No to przestań. Albo chociaż zmniejsz rozdzielczość.
Mateuszek 317.
Ej, no właśnie, a masz dupalacz do wymiany?
Pink. O mój Boże, ten Wiendox to jest ziomek. <laughs> Kefir znowu zginie. O, już są u nas, o kurde.
Pa, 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 pa. Już u nas są?
Ricardo?
Headshot, ładnie, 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 ładnie. Dobra, chodź tu, szmaciarzu. No.
Otwórzcie bramy! O, zaraz sami się proszą.
O Boże, no spy! Naprawdę. <laughs> Widzę Bane'a ze strzałą w szyi. A może brońmy punktu?
No, wiesz, to takie logiczne, nie?
Bo jednak nie do końca. O Boże, no ale... W dupę to mam, w dupie to mam.
Jeden koleś ma Matistę. Okularki. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi.
No wiesz co, okularki.
Te, które ty miałeś. Które dawali za jakieś achievementy, czy za coś też.
A, Summer Shades, no wiem o co chodzi.
Summer Shades. Nie masz gifta?
Nie, ale on się zmusi, pewnie się zna na rzeczy.
Można napisać. No wiesz. Ty miałeś, a mogłeś się nie znać, nie? Bo to jest za achievement, czy za co to było?
Za wykonanie kilku zadań na Steamie.
A, to na pewno się zna. Wojtas, czemu tak zamilkłeś?
A czemu nie?
<laughs> Właściwie. O, ale Więdox mi naszedł.
Tu wam powiem, generalnie giną ludzie. Tylko niestety nie headami, dzisiaj coś słaby dzień.
Taka gra.
Coś słaby dzień dzisiaj na heady.
Chodź tu, Więdox.
Ja sam się rzucam.
Idę. Aha, to był spy. Boż. Ricardo, jak wygląda. Psychopatyczny morderca.
Ricardo, chyba ci zgarnąłem. Sorry.
No wiem.
Jakbym wiedział, że to ty, to bym nie zgarnął. Dobra, wbijmy na ten punkt.
Każdy jest już napoczęty praktycznie.
No.
Co w kogoś trafiam, to posłał
Nie, tam się trzeba wbić, to nie ma jakieś pierdzielenia.
No i nie ma tak heavy puszczający demomena, żeby nas zabił.
Ale mnie ściągną. Sam jestem, sam.
Ja tu próbuję coś pomóc ci, ale uważaj. O, dobra, dwa heady.
Nie? Dobra, wbijamy teraz. O, ale Więdox dostał.
No. Dobra, jest, pięknie.
Dobrze.
Jest.
Powiedz w moim imieniu, że jest ładnie na serwerze, bo jak ja mówię, to się przyciszacie na filmiku.
Bardzo ładnie, chłopaki. Było super.
Się zmieni.
No dobra, EC znowu wygrał mecz.
<laughs> Nie oszukujmy się. Bane, gdzie jest EC przed nikiem? Proszę cię już to od któregoś razu.
Nie wiem, nie czuję się przywiązany do sztandarów. Stare, dobre EC Matis umarło.
Nie, przeszło po prostu transformacji bez jednego głównego członka. Ej, no czemu zszedłem na hita? Do cholery.
Może dlatego łucznikiem.
No co?
Bo jesteś łucznikiem.
No ale strzały z kuszy, medyka. Wiesz, że jestem człowiek tolerancyjny, no ale jednakowoż.
<laughs> Tolerancja. Pingu do mnie coś spamuje, jakiś koleś.
No Jezu, sam. No fajnie. O, Wojtas dusza wojownika.
No. Jak się Reltaso od teraz.
Rarytas rzecz.
O, okręt opuszczony w boju, chłopaki.
Tu jest bezpiecznie, bezpiecznie.
Ej, można sobie tą tarczę załatwić, Matis? Tanim kosztem, bo ja się nie znam.
No pewnie, że tak. Nie.
Ale tą tarczę chodzi mi o stręcz.
No to pewnie, że tak.
Tanie?
Nie masz tam butsów pod ręką?
Ano, tylko trzymam.
Łe, to dzisiaj kupujemy.
Tak, kupujemy, mówisz?
To jest z tej skrzynce, co ci mówiłem. Tu jest demo, cofnijcie się, bo...
Salwar.
Wkurza mnie to, że muszę pilnować. Kurde. <laughs> Ostatni strzał.
Nie! Krata mi się przed papą zamknęła.
Grasz jeszcze w BF-a, Matizor?
BF-a?
No.
Na czwórkę czekam, jeśli o to ci chodzi. I jeśli ci chodzi o to, że kupiłeś sobie na PlayStation, to gram. Gram.
Mhm.
Ale na Playa to wiesz, że ta gra nie wykorzystuje potencjału na PlayStation.
Smutna prawda.
Grafika gorsza i ten. Tylko 32 graczy.
Serio? 32?
Tak.
Ale słabo.
U nas jest 64.
No.
No.
Boże no. Aha, i Heada. O, trzech zdominowałem, dobra.
Nie no.
Ale fajnie, Wojtas, kiedyś tam do was muszę wpaść, zobaczyć, jak tam to wygląda u was.
No.
Stary wilk wam da trochę rad weterackich, takie, gdzie mieli takie rarowe rzeczy, gdzie co jest poukrywane.
To da dopalacz za wstrzymywacz.
Jaki skrajny człowiek, najpierw chciał czapkę, teraz dopalacz.
Cóż, jedyne co mnie boli jak na razie w tym BF-ie, to to, że ustawiłem niby na angielski głosy, co nie?
Aha.
Ale po polsku mam napisy. I na przykład zamiast scavenger, wiesz co mam napisane?
No.
Szperacz.
O Jezus.
Perak!
A, ale dubbing polski nie jest zły, wyszedł im. Jak nigdy, mówię ci. Znaczy, no pewnie widziałeś, nie? Może ci się nie podoba, jak twojemu bratu, ale mi się wydaje, że dubbing polski dobrze im wyszedł w Battlefieldzie. Na pochybel, szmatą i różne rzeczy mi się podobają. Ale...
I mi też nie podoba się polski.
No, a ty kupiłeś premium?
Tak.
O, no to już konkretnie.
No.
Ja myślałem, że ty podstawkę kupiłeś.
Nie.
Czyli byś kupił połowę gry. Mam nadzieję, że zdajesz sobie z tego sprawę, że kupiłbyś w takim wypadku połowę gry. Kupując podstawkę premium.
No wiem, tak sobie patrzyłem, pełno jakichś mapek, pełno jakichś broni, coś tam, jakieś...
Pewnie, że tak. Prawie dwa razy więcej broni. Dzisiaj z Bane'em graliśmy w Battlefielda, nie?
Tak.
<laughs> Dobrze szło.
Motor.
Motor fajny, fajny, fajny. Tylko że to z kimś trzeba grać samemu, to takie... Takie se. Każdy jest napoczęty. Nie ten. Nie przestajcie ich atakować, bo każdy jest napoczęty przeze mnie.
No ja najbardziej jestem tu wrażliwy na spajów.
Dostał, dostał, może go ładować.
No niestety. Heada dostałem. Your one head for one ref. No chyba nie.
Kurde, już chciałem zmienić sobie na snajpera, a tu niestety.
Boże no. Spy tu by... Spy to jest... Po prostu nie powinien móc grać. To jest chore, że on może się przebiegać.
Chłopaki, 14 sekund, rzućmy się.
Wystarczy, że nawet front staba zrobi, co nie?
Chwila, ja muszę, panowie, zywy.
Dobra, wygrać.
O Boże. Odwetu obydwoje wykonali. W dupie to mam. Znaczy nie, jeden zdominował, drugi zrobił odwet. W dupie. Kto mnie zdominował? Questin jakiś. Idiota. Keka. Ale nic.
To ma coś do wymiany.
Nie, to nie jest spy.
No to na pewno nie jest spy. O, dominacja.
Nikita Chruszczow. To jest to imię na dziś. No, atakować na punkt. Abasz, abasz, abasz. To nie był headshot. To co jest headshotem w takim wypadku?
Czemu jesteśmy w przeciwnych drużynach?
Ta gra nie lubi, kiedy gramy razem, <laughs> niestety. Smutna prawda.
No, to na pewno nie jest spy. A, już wypatrzyłem ładnego heada. A tutaj jednak nie.
Tu jest A? Tu jest A. Szkoda, że nie umiem trafić tym zasranym łukiem. W nieruchome cele, a w ruchome umiem. No przykro. Red Set, słaby moment sobie wybrałeś. Skończy się runda, to ci podpowiem.
Ja myślałem, że to ty ciągle snajpisz na murku, a tutaj Kefir.
O nie.
Nie no, zawsze zamieszanie w tym punkcie. W ogóle już pomyślałem sekundę przed swoją śmiercią, że już jestem dead.
Co? Tak, sam jestem, sam na pięciu, tak. Co za idioci w ogóle. Gdzie są wszyscy? A, jeszcze ten gruby mnie. Tak. Także dziękuję bardzo, mam nadzieję, że się podobało. Na razie, cześć.